W ramach P R O W na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w województwie podkarpackim zatwierdzono do realizacji sto trzydzieści osiem wniosków dotyczących budowy bądź modernizacji dróg. Wartość unijnej dotacji to ponad dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych. Tylko gmina Przeworsk zrealizuje inwestycje drogowe za ponad trzy i pół miliona złotych.
Droga, na której się znajdujemy, ma zostać wyremontowana z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Jak ważna jest to dla Pana gminy droga?
Jest to bardzo ważna droga. Ta droga jest tak zwaną drogą zagumienną, czyli drogą biegnącą poza zabudowaniami mieszkańców. Ta droga prowadzi do domów, ale również jest, stanowi to dojazd do pól uprawnych. Jesteśmy po przetargu, mamy wyłonionego wykonawcę.
W wielu małych gminach Program Rozwoju Obszarów Wiejskich często stanowi jedyną szansę na zrealizowanie drogich, ale ważnych dla społeczności inwestycji. Jesteśmy na ujęciu wody, które wymaga remontu. Czy skorzystacie na ten cel ze środków z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich?
Tak, oczywiście to ujęcie wymaga rozbudowy ze względu na to, że jest konieczność dobudowy stopnia uzdatniania wody, który pozwoliłby wytrącić mangan, który występuje w zbyt dużej ilości. Ona, ta stacja była wybudowana w dziewięćdziesiątym szóstym roku i wówczas były inne wymagane parametry, jeżeli chodzi o mangan.
Czyli dzisiaj nie spełnia.
Dzisiaj, dzisiaj nie spełnia już wymagań stawianych dla tego parametru. Również chcemy ją rozbudować, zwiększając wydajność tego ujęcia.
Czyli jest potrzeba, jest więcej osób podpiętych do sieci.
Jest potrzeba. Jest, może, może ta liczba osób tak bardzo nie wzrosła, ale ludzie jednak przyzwyczaili się do korzystania z wodociągów i w tej chwili wydajność naszego ujęcia no jest tak, w taki dzień jak dzisiejszy, czy w sobotę szczególnie, jest tak naprawdę na granicy i boimy się, że w każdej chwili może tej wody zabraknąć do ciągłych dostaw.
Problemem województwa, a także gmin Przeworsk i Adamówka są rozdrobnione gospodarstwa. Średnie gospodarstwo w kraju ma ponad dziesięć hektarów, na Podkarpaciu dwukrotnie mniej. W tej gminie dużym problemem jest rozdrobnienie gospodarstw. Czy także to dotyczy Pana?
Tak, dotyczy mnie. Mając, uprawiając sześćdziesiąt hektarów, mam w czterdziestu dwóch kawałkach. Także niektóre kawałki mam po trzydzieści arów nawet. To jest bardzo dużym problemem i czekam, żeby się zjednoczyła gmina, czy, czy ktoś tutaj pomógł nam i po-, roz-, złączyliśmy pola, doprowadzili do scalania.
Środki na ten cel są, bo jest nowy program rozwoju obszarów wiejskich i tam są do dyspozycji.
Dużo ludzi nie chce scalać, bo mówi, że to jest pokoleniowe jakieś.
Nie rozumieją, jak to ułatwia pracę.
Tak, nie, nie rozumieją. Trzymają się, że kiedyś to był jego dziadek robił, to i dzisiaj będzie na tym polu pracował i się nie przesunie dwadzieścia metrów w bok.
Województwo podkarpackie złożyło wniosek o największą w skali kraju kwotę środków przeznaczonych na scalanie. Jest to kwota stu pięćdziesięciu milionów złotych i te środki pozwolą na to scalenie. Wiemy wszyscy, że scalone grunty zmniejszają koszty produkcji, zwiększają efektywność, a przede wszystkim grunty rolne stają się bardziej atrakcyjne, bo dotychczas, które były nieuprawiane, zarośnięte chwastami, a również i drzewami, które same zasiały się, nagle po scaleniu, po dołączeniu do dużych areałów stały się atrakcyjne.
Ważne jest tylko, żeby przekonać samych mieszkańców, bo od nich w dużej mierze zależy, czy dane scalanie zostanie przeprowadzone.
Ta mentalność już y, odpowiednio dojrzała, że rolnicy przekonali się, że grunty scalone mają większą wartość, jest lepsza ekonomia uprawy. W dzisiejszej dobie konkurencyj-, dużej konkurencji na rynkach światowych, na rynkach europejskich musimy się do tego dostosować.
Programy rozwoju obszarów wiejskich w części, którą zarządza Urząd Marszałkowski, związane są z działalnością pozarolniczą. Można powiedzieć, że te środki zmienią podkarpacką wieś?
Tak, już widzimy te zmiany. Przejeżdżając praktycznie przez poszczególne gminy, widzimy działanie tych, tak jakby tych środków. Widzimy nowo wybudowane place zabaw, widzimy odnowione elewacje budynków, widzimy właśnie oczyszczalnie ścieków, widzimy te targowiska i wiele, wiele innych obiektów, które przy udziale tych środków powstało. Jeżeli by ich nie było, niestety trwalibyśmy w dalszym ciągu w takiej sytuacji, jak, jaką przeżywaliśmy przez wiele poprzednich dekad.
Wiesz, że idziemy Aleją Lipową rodu Czartoryskich z osiemnastego wieku? Naliczyłam ponad osiemdziesiąt dorodnych drzew.
Ciekawe, a może sprawdzimy temperaturę ciepłych źródeł w Cieplicach?
Ja proponuję wycieczkę rowerową po lasach sieniawskich.
A może wsiądziemy do kolejki wąskotorowej Przeworsk-Dynów, albo przejdziemy się nad Święte Jezioro.
Tyle atrakcji, ale my już wyjeżdżamy stąd. Kolejnym przystankiem w naszej podróży po wsiach i miasteczkach Podkarpacia będzie Baranów Sandomierski.
Ale o atrakcjach tej gminy opowiemy w kolejnym programie. Ten i poprzednie odcinki naszego programu można oglądać na stronie internetowej Telewizji Rzeszów. Na Facebooku działa natomiast fanpage naszego programu. Na dzisiaj to już wszystko.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.